Cześć, tu Marcin Wielkiewicz z firmy Oberon 3D. Usuwaliście kiedyś ze skanu szumy, czyli zeskanowane jakieś fragmenty stołu bądź elementu mocującego detal, robiąc to w ten sposób, zaznaczając pędzelkiem i kasując to, co niepotrzebne. Pokażę Wam, jak to zrobić sprawnie i bardzo sprawnie. Pierwsza opcja to zaznaczenie fragmentu skanu na podstawie powierzchni obiektu referencyjnego. Zaznaczamy, ukrywamy kada, odwracamy zaznaczenie i kasujemy to, co niepotrzebne. A jak to zrobić bardzo sprawnie? Wszystkie te czynności można zapisać sobie do makra. Cofnę to, co usunąłem i kliknę sobie guziczek usuwanie szumu. Klikam i już posprzątane. Dzięki za uwagę i do następnego filmu.